Tak? Możemy? Szanowni Państwo, chcieliśmy odnieść się do sytuacji, o której dosyć głośno jest w ciągu ostatnich kilkudziesięciu godzin. Chodzi o decyzję pana sędziego Chmielewskiego. Chodzi o kwestię dotyczącą manipulacjami składem sędziowskim, który będzie rozstrzygał jedną z kwestii dotyczących postępowania, które prowadzi prokuratura w sprawie pana ministra Marcina Romanowskiego. Proszę Państwa, gdyby w naszych czasach doszło do takiej sytuacji, z jaką mamy do czynienia w tej sprawie, tyloma nieprawdopodobnymi więc historiami, z którymi się spotykamy, to chcę Państwu powiedzieć, że tutaj już dawno by była Komisja Wenecka, zapewne Komisja Europejska by już jakieś wydała oświadczenie, jacyś eksperci by tutaj przyjeżdżali od ochrony praworządności, a dziennikarze, którzy przez ostatnie osiem lat chodzili tutaj po korytarzach i co chwilę zadawali mi pytania o praworządność, staliby tutaj przed tymi mikrofonami i byli bardzo zatroskani, zaniepokojeni o tym, co się dzieje z polską demokracją. Otóż chcę powiedzieć, że mamy do czynienia z anarchią i mamy do czynienia z chaosem. Nie mam żadnych wątpliwości co do tego. Po pierwsze, skok na prokuraturę i prokurator, który krajowy, który, osoba, która nazywa się prokuratorem krajowym, a w istocie jest inny prokurator krajowy, to był pierwszy krok. Potem sprawa dotycząca skoku na funkcje w różnych sądach w Polsce, chodzi o stanowiska funkcyjne prezesa i aresztu wobec pana posła Marcina Romanowskiego. Przypomnę oświadczenie wiceprezesa tego sądu, chodzi o sąd rejonowy Mokotów w Warszawie, który mówił, że ze względu na naciski, presję polityczną, która na niego jest wywierana, zdecydował się podać do dymisji na trzy dni przed rozstrzyganiem kwestii dotyczącej tego wniosku prokuratury. To kolejna sprawa. A teraz mamy, szanowni państwo, sędziego, który w sposób radosny decyduje sobie, że z urzędu, bez podstawy prawnej, rozpatrując wniosek o wyłączenie jednego z sędziów, który ma się zajmować kwestią rozstrzygnięcia zażalenia od sprawy dotyczącej pana ministra Marcina Romanowskiego, radośnie sobie wyłącza ze składu, biorąc akta, nie wiadomo jak on to zrobił, wyłącza sobie innego sędziego, co do którego wcześniej, żeby było śmieszniej, inny sąd zdecydował, że on nie powinien być wyłączony. Tak chciała prokuratura, sąd pochylił się nad sprawą, zdecydował, że nie przychyli się do wniosku prokuratury i jeden z sędziów będzie rozpatrywał sprawę pana ministra Romanowskiego, ale inny sędzia radośnie decyduje się na to, żeby w istocie bez podstawy prawnej, żeby tego sędziego wyłączyć. A myślę, że powinniście państwo Co ciekawe, tenże sędzia, ja nawet nie wiedziałem, dzisiaj sobie czytałem po przylocie do Warszawy, czytałem sobie jego tweety. Proszę Państwa, to jest rzecz zupełnie nieprawdopodobna. Nawet jeden znalazłem na swój temat, gdzie pan sędzia się odniósł do mnie. Proszę sobie wyobrazić, sędzia, który powinien być niezawisły, sąd, który powinien być niezależny, sędzia, który powinien mieć przymiot bezstronności, on wyśmiewa byłego ministra sprawiedliwości, wyśmiewa stojącego obok mnie pana ministra Marcina Romanowskiego, także odnosi się do mojej skromnej osoby, wyśmiewa byłego premiera, wyśmiewa różnych polityków, prowadzi sobie radosną, można powiedzieć, twórczość jako sędzia. I to jest bardzo ciekawa historia, bo ten człowiek decyduje się, żeby w istocie wpływać na skład dotyczący jednej ze spraw, która dotyczy pana ministra Marcina Romanowskiego. To jest, szanowni państwo, chaos i anarchia. To są dwa słowa, które dobrze oddają to, z czym mamy w tej chwili do czynienia. Chaos i anarchia. Wczoraj słuchałem pana premiera Donalda Tuska, który w czasie konferencji mówił, że on nie idzie spać, myśląc o tym, kogo wsadzić do więzienia, aresztować i tak dalej. Panie premierze, ja panu nie wierzę, my panu nie wierzymy. Tak, idzie pan spać i pan o tym myśli. Jak pan wstaje, to też pan myśli, w ciągu dnia też pan o tym myśli, bo pan ma fobię na punkcie opozycji, a szczególnie na, na punkcie suwerennej Polski. Dlaczego? Trudno nam powiedzieć. Widocznie mechanizmy demokratyczne panu się nie podobają. Oddam głos panu ministrowi Marcinowi Romanowskiemu, wyrażając swoje oburzenie tym, co się dzieje w jego sprawie.
Bardzo dziękuję. Drodzy Państwo, rzeczywiście wczoraj mieliśmy do czynienia z kolejnymi działaniami polityków w togach sędziowskich, ale również prokuratorskich, jeżeli chodzi o sprawę Funduszu Sprawiedliwości, które to zdarzenia no, po raz kolejny udowadniają, że chodzi tutaj o zemstę polityczną, o działania o charakterze politycznym, a nie o wymiar sprawiedliwości. Oprócz tej kwestii, o której mówił pan minister Wójcik, czyli bezprecedensowej, skandalicznej sytuacji, że sędzia bez podstawy prawnej w sprawie, która już została prawomocnie rozstrzygnięta, wyłącza innego sędziego i próbuje bezskutecznie, bo pani przewodnicząca wydziału potwierdziła pierwotny skład, wpływać właśnie na skład sędziowski, ale również wczoraj prokuratura, mimo że wcześniej sąd apelacyjny zakwestionował kluczową kwalifikację z artykułu dwieście dziewięćdziesiąt sześć kodeksu karnego wobec księdza Michała Olszewskiego, pani Urszuli Karoliny, urzędni-, byłych urzędniczek w Ministerstwie Sprawiedliwości, mimo właśnie, że ta kwalifikacja została za-, zakwestionowana, a może właśnie dlatego, że została zakwalifikowana, rzutem na taśmę prokuratura przedstawia kolejne zarzuty z artykułu dwieście pięćdziesiąt osiem zorganizowanej grupy. Zarzut zupełnie absurdalny, tak samo zresztą jak ten wcześniejszy, ponieważ nie można popełnić tego przestępstwa W kontekście działalności urzędniczej w istniejącej strukturze Ministerstwa Sprawiedliwości. To pokazuje, że prokuratura szuka w sposób wręcz historyczny podstawę do kolejnych wniosków aresztu wydobywczego. Także zarówno ta sprawa w sądzie okręgowym w Warszawie, gdzie mieliśmy jeszcze do czynienia z kolejną ingerencją adwokata jednego z podejrzanych, pana Romana Giertycha, który występuje w tylu rolach w tej, w tej sprawie, i również aktywnego polityka koalicji rządzącej, który aktywnie atakuje suwerenną Polskę, do czynienia z groźbami właśnie z jego strony wszczynania postępowania dyscyplinarnego wobec, wobec sędziego, który został po prostu do sprawy wylosowany. Więc mieliśmy do czynienia z, ze skandaliczną sytuacją również braku bezstronności samego sędziego Chmielewskiego, który również ma zresztą w innych sprawach postępowania dyscyplinarne za, za szkalowanie w mediach społecznościowych byłego premiera pana Mateusza Morawieckiego chociażby. Więc to jest osoba, która absolutnie nie tylko nie powinna w tej sprawie podejmować jakichkolwiek decyzji właśnie ze względu na brak bezstronności, szanowni państwo, bo tutaj chodzi właśnie oprócz bezprawia wyrządzonego przez tego sędziego o kompletny brak bezstronności. To, co my komunikujemy w tej sprawie, ja również z moim pełnomocnikiem, panem mecenasem Bartoszem Lewandowskim, to jest właśnie stanięcie po stronie bezstronności sądu, bo nie może być tak, żeby sędzia, który w sprawie jest zaangażowany i to w taki sposób kwalifikowany, jak państwo już wielokrotnie to słyszeliśmy, sam z własnej inicjatywy podejmował decyzję w tej sprawie. Również te działania prokuratorskie pokazują brak bezstronności, bo chociażby czynności dokonywał tam prokurator, w stosunku do którego złożono zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa, bezprawnego pozyskiwania dowodów, nagrywania innej osoby bez zgody sądu. No, szanowni państwo, to jest przestępstwo wyjątkowo skandaliczne. My słyszeliśmy ze strony obecnej koalicji rządzącej, jak była totalną opozycją, o jakichś podsłuchach, o, o jakichś działaniach rzekomo bezprawnych. Nic takiego nie było miejsca, a tymczasem w samych aktach sprawy, które również zostały pokazane w mediach, wszyscy państwo mogliście to widzieć, no mamy czarno na białym sytuację, w której prokurator Pozwala, czy wręcz zachęca do nagrywania potajemnego rozmów bez zgody sądu, co jest jawnym i oczywistym złamaniem prawa i ten prokurator w tej samej sprawie usiłuje stawiać zarzuty. Także podsumowując, drodzy Państwo, w tej sprawie wczoraj mój pełnomocnik, pan mecenas Lewandowski, skierował również kolejną już niestety komunikację do przewodniczącego Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy, informując go o całym politycznym kontekście tej sprawy.
Rada Europy musi się, Szanowni Państwo, tych a, naprawdę bardzo poważnych naruszeniach e, dowiedzieć, tak i różne instytucje powinny się o tym również dowiedzieć. Mam nadzieję, że sprawiedliwość zwycięży. Pan Marcin Romanowski jest chroniony immunitetem międzynarodowym, ale także nic nie zrobił złego w sprawie dotyczącej Funduszu Sprawiedliwości. To jest sprawa o charakterze czysto politycznym. Myślę, że dużo ciekawych rzeczy dowiemy się za dwa tygodnie, kiedy areszt śledczy opuści pan, ksiądz Michał Wiśniewski, Olszewski, ksiądz Michał Olszewski oraz dwie urzędniczki resortu sprawiedliwości, które myślę, że opowiedzą o tym, jak, jakie były okoliczności zatrzymania, co się działo przez te kilka miesięcy.
Olszewski.
Myślę, że warto, żeby opinia publiczna.
To, to pytanie zakłada, panie redaktorze, że sąd okręgowy potwierdzi to obowiązujące prawo międzynarodowe, co również zakładam. Co do immunitetu w Radzie Europy, to powiem państwu, no, trudno powiedzieć, bo rzeczywiście to jest sprawa precedensowa. Zobaczymy, na ile członkowie Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy będą opierać się na argumentach merytorycznych, a na ile, tak jak to w przypadku polskiego Sejmu, będzie to tylko kwestia arytmetyki politycznej, która, jeżeli chodzi o Radę Europy, oczywiście jest po stronie koalicji liberalno-lewicowej, tak wygląda przedstawicielstwo państw członkowskich Rady Europy, ale liczę na to, że te argumenty merytoryczne będą wzięte pod uwagę, zarówno te dotyczące bezpodstawności i nieprawidłowości w zakresie konstrukcji prawnej tych zarzutów. Nie będę ich tutaj po raz kolejny Państwu omawiał, ale połowa z nich już jest jakby do obalenia bez konieczności nawet odwoływania się do materiału dowodowego, którego prokuratura nie przedstawiła. Ale przede wszystkim tutaj w Radzie Europy ważna jest kwestia, czy ta sprawa jest właśnie wymiarem sprawiedliwości, czy też prześladowań politycznych i chociażby te dwa wydarzenia z jednego dnia pokazują, już byłyby wystarczające i to nie jest moja opinia, to jest opinia adwokatów zajmujących się prawami człowieka, bynajmniej niezwiązanych z prawicą, tak to najdelikatniej ujmę, tylko te dwa wydarzenia byłyby wystarczające, aby uznać, że mamy tutaj do czynienia z prześladowaniami politycznymi.
A pana zdaniem skutecznie postawiono panu zarzuty, czy, czy nie?
W mojej ocenie nie, ponieważ istnieje tutaj ta negatywna przesłanka. No, tym niemniej te zarzuty zostały przedstawione w formie próby przedstawienia tych zarzutów. W związku z tym no, wypełnione zostały te przesłanki z kodeksu postępowania karnego, które czynią te zarzuty no, nieistniejącymi, tak bym ujął.
Czyli można je, można je postawić jeszcze raz, tak? Bo o to pytam, czy wniosek, jeżeli sąd będzie ich postawił.
W mojej ocenie nie, w mojej ocenie nie.
Czyli wniosek ponownie do Sejmu, tak, o uchylenie panu immunitetu, jeżeli decyzja sądu dla pana negatywna.
Nie, no, w mojej ocenie no, te zarzuty po prostu, mówiąc tak nieco żargonem prawniczym, idą na umorzenie.
A czy będzie wniosek o wyłączenie tego sędziego Chmielewskiego z państwa strony, od strony pełnomocnika pana?
Nie ma takiej potrzeby, ponieważ pan sędzia Chmielewski nie jest wylosowany w sprawie.
Aha, nie, dobra, okej, przepraszam.
On został wylosowany do rozstrzygnięcia sprawy wyłączenia pani sędzi Rusin-Batko i notabene zresztą mamy tutaj do czynienia, szanowni państwo, z kolejnym skandalem, o którym nie wspomnieliśmy, bo jak donosi prasa, ja nie miałem okazji widzieć bezpośrednio tego postanowienia pana sędziego Chmielewskiego, pan sędzia Chmielewski wyłączył panią sędzię Rusin-Batko nie na tej podstawie, którą ona wskazała, czyli znajomości ze mną.
To
Przypomnę, że pani sędzia Rusin-Batko była delegowana do Ministerstwa Sprawiedliwości, była dyrektorem jednego z departamentów, który ja nadzorowałem i dla mnie osobiście ta jej decyzja była naturalna i oczywista, tak samo jak dla pani sędzi. Gdy tymczasem, przypomnę państwu, tygodni temu były wiceminister sprawiedliwości, osobiście promowany przez Donalda Tuska, nie uznał zastosowania sprawy rozpatrywania sprawy aresztowej z sądu okręgowego i jednocześnie nie został przez ten sąd wyłączony. To pokazuje też niestety różnicę tych standardów w pojmowaniu bezstronności sędziowskiej z tej strony, tak to pozwolę sobie określić, i ze strony tych polityków w togach, którzy reprezentują kastę sędziowską.
Ja dopytam jeszcze o tą sprawę urzędniczek i księdza Michała Olszewskiego, te nowe zarzuty to jest jakiś akt desperacji ze strony prokuratury, bo to był ostatni moment, żeby postawić te zarzuty i przedłużyć ewentualnie ten areszt.
No to jest rzeczywiście sytuacja zupełnie skandaliczna i pokazuje w sposób jasny i ewidentny, że mamy do czynienia z działaniem politycznym i z działaniem ukierunkowanym na areszt wydobywczy, ponieważ no, dlaczego prokuratura nie przedstawiła tych zarzutów na samym początku? Przecież ta grupa, zorganizowana grupa jest już w moim wniosku immunitetowym, który był gotowy przecież parę miesięcy temu i no, dla mnie też była Przewidywałem, że tego typu sytuacja może mieć miejsce, ale przypomnę Państwu, że przy w przypadku chociażby księdza Michała, bo to mam w pamięci, przy pierwszym przedłużeniu aresztu postawiono mu równie absurdalne zarzuty prania brudnych pieniędzy, tak? Gdzie żeby prać brudne pieniądze, pieniądze muszą być brudne, przepraszam za już uproszczenie sprawy. No nie można w ten sposób stawiać się zarzutu, jeżeli chodzi o środki, które zostały uzyskane, nawet gdyby podejrzewać, że w sposób bezprawny, tak, to, to na pewno nie, nie w taki sposób, aby mówić o tej kwalifikacji. I teraz ponowna kwalifikacja zorganizowanej grupy, o której wielokrotnie powtarzaliśmy, szanowni państwo, że ona tak samo jest wymyślona tylko i wyłącznie po to, żeby a. sprawić wrażenie medialne, bo rzeczywiście zorganizowana grupa przestępcza brzmi dobrze w, w mediach, chociaż przyznaję, że już się zdewaluowało. Ja chyba sam jestem w dwóch, tak, więc sam zastanawiam się nad swoją tożsamością. Natomiast no, po to, żeby przez wysokie zagrożenie karą wykazać podstawę aresztową i też zagrozić chociażby konfiskatą rozszerzoną i móc wciągać kolejne osoby. No, szanowni państwo, no, słyszałem już o dwustu osobach, które mają rzekomo dostać zarzuty, chociażby w kontekście przekazywania środków na ochotnicze straże pożarne. Nie wiem, strażacy, czy wójtowie, czy burmistrzowie mieliby być członkami jakiejś olbrzymiej, ogólnopolskiej, zorganizowanej grupy przestępczej, a powiem państwu, kto jest szefem tej grupy. Naród polski, ponieważ to on zdecydował, że Zjednoczona Prawica wygrywała po kolei wybory parlamentarne i dlatego właśnie decydowaliśmy o tym przeznaczeniu środków innym.
Czy jeszcze jakieś pytania są?
Jeżeli chodzi o prawybory na prawicy, czy będą Państwo wystawiali swojego kandydata jako Suwerenna Polska do wyborów na urząd prezydenta, czy może poprą Państwo kandydata Prawa i Sprawiedliwości?
A są jakieś prawybory? Bo pani redaktor jakby z tezą stawia pytanie. Nie słyszałem o prawyborach.
No, Konfederacja o tym mówi, że jest grupa publicystów i
Pani redaktor, pani redaktor, nie słyszałem, nie słyszałem informacji o tym, że prawybory miały wyłonić kandydata na prezydenta. Myślę, że ta decyzja dopiero jest przed nami. Myślę, że to jest kwestia kilku miesięcy i państwo się dowiecie, kto będzie reprezentował Prawo i Sprawiedliwość. Ja ufam intuicji pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Przypomnę, że wiele lat temu wybrał jednego z polityków. To była zaskakująca wówczas decyzja. To był pan dzisiejszy prezydent Andrzej Duda, wówczas poseł. Nie z pierwszego szeregu, przypomnę. Więc ta intuicja jest jakaś wyjątkowa, można powiedzieć, więc proszę zaufać też panu prezesowi, ale mówię, decyzje dopiero są przed nami.
A jakby pan odpowiedział na takie ambicje Krzysztofa Bosaka, który mówi, że gdyby były wybory na całej prawicy i gdyby wystartował na przykład Mateusz Morawiecki, to on na pewno z Morawieckim by wygrał.
Wydaje mi się, że pan Krzysztof Bosak chyba już jest przesądzone, że nie będzie w ogóle kandydatem na urząd prezydenta, tylko pan Sławomir Mentzen, o ile pamiętam. Także no, dzisiaj możemy dywagować, panie redaktorze, każdy z nas y, y, może dzisiaj rozmawiać, z kim może wygrać, y, ubiegając się o jakiś urząd. Także y, ja poważnie nie podchodzę do tego.
Ale Konfederacja często mówi, że szansę na wygraną z Tuskiem czy z Trzaskowskim mógłby mieć ktoś właśnie z Konfederacji, bardziej by porwał prawicowy elektorat, a nie ktoś desygnowany przez PiS. Może warto od razu poprzeć kandydata Konfederacji.
Przez ostatnie lata to kandydat wywodzący się z naszego obozu był prezydentem Polski. Dzisiaj Konfederacja próbuje zaznaczyć swój udział na scenie politycznej, ma swoje problemy wewnętrzne, my to wiemy. Wskazują inną osobę niż pan Krzysztof Bosak na urząd prezydenta. My wierzymy, że osoba, która będzie reprezentowała Zjednoczoną Prawicę, to będzie ta osoba, która wygra po prostu te wybory. A wygrać powinna, dlatego że ostatnie osiem miesięcy pokazują, że wielkim błędem było postawienie krzyżyka przy Koalicji Obywatelskiej i tak zwanych przystawek politycznych. Ci, którzy dzisiaj rządzą, mają duże problemy z różnymi sprawami. Stąd między innymi taka sprawa jak Fundusz Sprawiedliwości, sprawa pana Marcina Romanowskiego, ona ma przykryć to nieudacznictwo tego rządu. Dziękuję bardzo.